Witajcie z tej strony znów Oren10.pl i chciałbym Was zaprosić do kolejnego odcinka z serii Kwadratowe Życie. Tak jak obiecałem, będziemy w tym odcinku budować dom. Jak widzicie, tutaj trochę wyrównałem, mam nadzieję, że drewna starczy. No, jeśli nie, to chyba będę musiał dokończyć poza kamerą. No i to tyle. A, jeszcze jak widzicie, już mam oryginalnego Minecrafta. Nie pojawi mi się, że jest unlicensed copy i w ogóle nie. Więc no, żebyście wiedzieli, że mam oryginalnego. Bo no, uznałem, że tak będzie dobrze. No to miłego słuchania muzyczki, miłego oglądania i no. Zaczynajmy.
He's my number one, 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 he's my number one,
They keep telling me don't trust a beautiful girl, but they can get no girl like me. Sexy like a strip show, but she got the brains though. Tag team, she's my MVP. They ain't into us, they so envious, trying to tell me that my girl's too dangerous. But she's my Mrs. P, that's B for perfection. Her attention's all I need. There goes my baby, and is she the real thing? I got it now.
he's my number one, he's my number one, he's my number one. He's my darling, he got my heart set, I'm talking about.
She's my number one, she's my number one, she's my number one.
They talk about me, about me, about me, about me, about me, about me, oh.
They talk shit about me, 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 they talk shit about me.
All my girlfriends jealous. They don't like my man 'cause he's generous. Thinking that they're way, way, way ahead of us. Keep telling us it won't never last. He's a bad influence, they're so envious. I think the gravity is stronger 'cause I'm falling fast. Two halves make a whole, two hearts make a soul. My body, your body, baby, do the math.
Come on. There goes my baby.
O lol. No dobra. Ja mam mały problem, bo chyba no nie do końca zrobiliśmy nasz daszek cudowny. Ale to widzicie już końcówka, więc no. Ogólnie całość wam pokażę, jak w następnym odcinku najprawdopodobniej będziemy robić tutaj podłogować trochę i bardzo podłoguję sam. Napiszcie w komentarzach, jeśli nie będzie, jeśli nie napiszecie na ten temat komentarzy, to po prostu zrobię ten podczas filmiku kolejnego. A jeśli napiszecie, że wolicie, żebym zrobił to poza kamerą, to po prostu piszcie, że nie chcecie oglądać mojego cudownego robienia podłogi w tym oto domku. No, nawet spoko, tylko jeszcze trzeba będzie trochę przyozdobić. No i wtedy no, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym to robił w odcinku, czy poza. No więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. No i do następnego odcinku. No, napiszcie w komentarzach.